Dzień dobry, kochani. Zapraszam na czytanie. Co dobrego idzie w Twoją stronę. Czytanie kolektywne, bezterminowe. Poproszę o przekaz dla moich widzów, co dobrego idzie w ich stronę. Co dobrego idzie w Waszą stronę, kochani. Spojrzycie na jakieś sprawy, na kogoś z innego punktu widzenia, moi drodzy. Niektórzy odejdą od kogoś lub od czegoś, co mu nie sprzyja i podejmiecie jakąś decyzję, moi drodzy. Zostanie podjęta jakaś decyzja. Ktoś ją podejmie lub to wy ją podejmiecie. W sensie ktoś z waszego otoczenia. Świetnie. Wszelkiego rodzaju nowe początki mogą do was przyjść. Pasja, namiętność, spotkania, randki, komunikacja z kimś i niezwykła kreatywność w działaniu, determinacja w osiąganiu swoich celów, zamierzeń, planów. Dodatkowo to mamy jeszcze z zdwojoną siłą tą, tą energię, dla, ze zdwojoną siłą, ponieważ jest to karta również siły. Ta karta ma dwa znaczenia, więc mamy tutaj spełnienie, <clears throat> witalność, pasja, pożądanie, yy, pewność siebie, siła, moc, miłość. Piękna energia, moi drodzy. No i bardzo dobrze. Niektórzy z Was wyjdą z jakiejś energii smutków, z energii cierpienia, rozczarowania, z bardzo ciężkich energii.
Ok. I moi drodzy, do niektórych z Was może przyjść jakiś mężczyzna, stanąć na Waszej drodze. Niektórzy z Was już mogą mieć taką osobę w otoczeniu. Ktoś, kto posługuje się logiką przede wszystkim, logiką, zdrowym rozsądkiem, kto bardzo dużo analizuje. Również osoba przedsiębiorcza, bardzo pewna siebie, ogarnięta życiowo, finansowo, zawodowo. Ktoś taki może, moi drodzy, stanąć na waszej drodze. Ja sobie chciałam dołożyć tego, znaczy chcę dołożyć tego króla i wyszło siedem kielichów, czyli ktoś z Was może mieć bardzo dużo opcji do wyboru, ale nie tylko, to również jest rozmarzenie, zakochanie, takie pierwsze zauroczenie. No i trochę uwaga na, na iluzję, bo to też może tutaj przyjść, jakkolwiek w związku z tym królem, <clears throat> równocześnie z cesarzem, to dwie, dwa połączenia, dwa znaczenia ta karta ma, no to może przyjść z tą osobą jakieś rozmarzenie odnośnie tej osoby. A dla niektórych z Was to wiele opcji, moi drodzy, do wyboru. Moi kochani, jaka rada? Co my tutaj mamy? Ok. Tu mamy Power Couple, to znaczy tutaj M, y, cesarz, cesarzowa, czyli wspaniała para z przeznaczenia. To może być dobry omen dla kogoś. <laughs> W każdym bądź razie, moi drodzy, karta radzi, abyście byli bardzo kreatywni w działaniu, bardzo pewni siebie, przedsiębiorczy, przebojowi, również zadbali o siebie i o najbliższych, czyli cesarzowa, zadbali po prostu o swój wygląd, o swoje samopoczucie, mieli kontakt z naturą, no i dążyli do stabilizacji zawodowej, finansowej i ogólnie w życiu, moi kochani. Więc tak to wygląda.
I poproszę o kartę opiekuńczą. Ok, bierzemy. Co my tu mamy? Miłość własna. Dbaj o swoje ciało, to pewnie <laughs> odnośnie tej cesarzowej. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i samoakceptacja. Absolutnie się zgadzam z tym. I jeszcze poproszę o kluczyk anielski. Ok. Myśl pozytywnie. Moi kochani, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o lajki, subskrypcje i komentarze, abym mogła rozwijać mój kanał. Ja Wam życzę wszystkiego, co tylko najlepsze i do usłyszenia, kochani.